Dzień dobry, witajcie. My tu z psem czekamy na słońce, ale wczoraj nie było, dzisiaj nie będzie i chłodno. A pamiętajcie, że... No tak, dokładnie. To masz rację. Masz rację, że po trzech dniach nieprzyjmowania witaminy D trzy albo niewystawiania się na słońce, a wystawiać się trzeba w godzinach szczytu słonecznego, czyli między dwunastą a piętnastą, jeszcze w dodatku sześćdziesiąt procent ciała odsłonięte bez kremu z filtrem, to wtedy mamy wielką, wielką syntezę witaminy D trzy we krwi. Inaczej przyjmujemy. To jest produkt, który zawsze Wam polecałem. Uważam, że jest to najlepszy proporcjonalnie produkt w Polsce, jeśli chodzi o witaminę D trzy z K dwa. W każdej kropli jest cztery tysiące D trzy i pięćdziesiąt mikrogramów K dwa protekcyjny kardio, która działa ochronnie na żyły. W związku z tym nie brałem kilka dni. Trzy kropelki, dwanaście tysięcy. Trzymajcie się i polecam naprawdę. Najmądrzejszy, najbardziej opłacalny preparat, w pełni profesjonalny.